Nie ma czasu na narady. Trzeba wymyślić pomysł na Black Friday i to już. Panie prezesie, obniżymy cenę i ludzie będą chętnie kupować. A ty co, Marecki? Chcesz własną firmę okradać? No to zróbmy jak w tamtym roku. Podniesiemy cenę, a potem obniżymy. Ty to jakiś głupi jesteś. Mam lepszy pomysł. Podniesiemy cenę, a potem ją obniżymy. I koniecznie dajmy reklamę w radiu. Ja to jestem dobry jednak w te klocki. Nie każdy może być prezesem firmy Januszek Spółka ZO. Januszek Spółka ZO przypomina, dzisiaj środa, dzień loda. Oj, przepraszam, pomyłka, środa, dzień browara. Cena za sztukę 5 zł. Kup już dziś albo czekaj na promocję w Black Friday. Janusz, czekaj. Januszek Spółka ZO przypomina, dzisiaj czwartek i nie mamy żadnego przysłowia, bo mnie zwolnią z pracy, jak znowu coś powiem głupiego. Ale cena piwka w naszym sklepie to jedyne 7 zł. Kup już dziś, taniej nie będzie. Janusz, nie panikuj, czekaj. Uwaga, uwaga, Januszek Spółka ZO. Dzisiaj, piątek, Black Friday. Przyjdź i kup piwko za 6,50. Jedyna taka cena w mieście. Promocja na Black Friday. Janusz, teraz!